Rozmowa dnia w Radiu Piekary.
Katarzyna Kapusta, Rozmowa Dnia. Ze mną w studiu Krzysztof Turzański, wiceprezydent Piekar Śląskich. Dzień dobry.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Panie prezydencie, sporo się ostatnio dzieje w naszym regionie. Mam tutaj na myśli konkretnie schronisko w Bytomiu, do którego również trafiają zwierzęta z Piekar Śląskich.
No myślę, że to chyba najbardziej znane schronisko w Polsce w tej chwili, bo to już wyszło chyba nawet poza ramy regionu. Pojechałem zobaczyć, jak to wygląda. No, jest tam bardzo dużo zwierząt, które potrzebują domu i dla mnie poza tymi kwestiami organizacyjnymi, technicznymi, z którymi zmaga się prezydent Bytomia, bo to schronisko należy do Bytomia, to najważniejszą i najlepszą rzeczą, jaka się wydarzyła, to jest to, że w tej chwili jest bardzo dużo osób zainteresowanych adopcją tych psów i kotów. A schronisko, jakiekolwiek by nie było, czy ono będzie miało najlepsze warunki na świecie, to nie jest to samo co dom. Dlatego z tej całej akcji, która się wydarzyła, najcenniejsze jest to uruchomienie adopcji dla tych zwierzaków.
Jasne, ale wróćmy do tego, czy rzeczywiście te warunki w tym schronisku były tak fatalne, jak mówiono o tym w internecie, że zwierzęta w zasadzie funkcjonowały w swoich odchodach, że były ranne, że wywożono żywe zwierzęta w chłodniach, operatorkę schroniska nazywano morderczynią. Czy to wszystko się potwierdziło?
No to jest rzecz, o której mi jest trudno mówić, no bo ja w tym momencie tego nie widziałem, nie analizowałem tego dokumentu. Ja mogę powiedzieć tylko to, co zobaczyłem na miejscu.
To co pan zobaczył na miejscu?
Ja nie lubię schronisk w ogóle. Jeśli ktoś z Państwa był w schronisku, one nigdy nie spełniają moich oczekiwań, ale one też nigdy nie będą domem. To jest trochę jak z domem opieki społecznej. On też nigdy nie spełnia moich oczekiwań. Ja rozmawiałem z lekarzem weterynarii, który był akurat na miejscu na kontroli i mówił, że wśród tych schronisk, którymi oni się zajmują, to nie jest ani najlepsze, ani najgorsze, tylko przeciętne schronisko. Prezydent Bytomia też prowadził tam kontrolę i też rozmawiałem w Bytomiu na ten temat. I takiej skali nieprawidłowości, o jakiej była mowa, nie widziałem. Była kwestia tego psa ze śrutem, ale rozmawiałem z osobami, u których on był przez 9 miesięcy w domu. Z jakichś powodów musiał wrócić do schroniska, ale te osoby dalej się nim opiekują, wychodzą codziennie na spacery, także nie potwierdzają tych informacji. Zresztą schronisko chyba opublikowało film. Widziałem też badania dwóch gabinetów weterynaryjnych, no więc trudno mi jakby się odnosić do tej całej historii.
No dobrze, to może inaczej.
Natomiast dla mnie najważniejsze, co widziałem?
Mhm.
Widziałem na przykład, że koty lubią swoich opiekunów. Że przychodzą do nich, że widać, że jest tam sympatia. Ja mam w domu kota zabranego, który się przybłąkał i który na każdy gwałtowniejszy ruch, na każde podniesienie ręki, on się kuli, on się boi. Czyli jemu coś się działo w życiu niedobrego. Dzisiaj jest w domu, w dobrych warunkach, a jednak dalej reaguje strachem na pewne zachowania. No, tam takich zachowań u kotów akurat nie zauważyłem.
Mhm.
Natomiast psy są bardzo smutne. W schronisku najbardziej rozdzierające serce jest ten smutek, który widać w psich oczach. Nie? Koty takie nie są. U kotów tego nie widać, a u psów tak. I dlatego mam nadzieję, że znajdą nowy dom.
No dobrze, to właśnie pytanie, czy ta cała afera, czy to rozdmuchanie tej sytuacji, bo trochę tak to wygląda, przyczyni się do tego, że te zwierzęta znajdą dom?
Na pewno już są informacje, że 10 psów trafiło do adopcji, a jeśli mamy tam 100 psów, to mamy już prawie 10%, więc ja mam tylko nadzieję, że pozostałe psy też znajdą dom, ale też na to, że to będzie odpowiedzialna adopcja i mam nadzieję, że Państwo, jak się na to decydujecie, to jest to przemyślana decyzja, a nie pod wpływem emocji, tak, żeby ten...
No, chciałabym wierzyć, że każda adopcja zwierzęcia jest decyzją przemyślaną. Sama niedawno adoptowałam kota i muszę przyznać, że proces weryfikacji mnie zaskoczył. To znaczy ja się czułam prawie tak, jakbym chciała adoptować dziecko.
Ale w tej chwili jest bardzo duża presja społeczna, jest dużo pretensji o to, że to tak długo trwa. Ja się boję, że w tych wszystkich emocjach, które wywołano, żeby jednak ktoś nie podjął decyzji za bardzo spontanicznej. Także tak, jeśli ja miałbym apelować, to taki mój apel, naprawdę zanim weźmiecie Państwo zwierzę do domu, przemyślcie sprawę, to jest jednak decyzja na całe życie tego zwierzęcia, a to zwykle jest parę dobrych lat.
Prezydent Bytomia Mariusz Wołosz postanowił rozwiązać umowę z operatorem, ale nie ze względu na nieprawidłowości, tylko ze względu na skalę tego konfliktu, który się wydarzył między operatorem schroniska a społecznikami.
Ja myślę, że nie miał wyjścia, bo bez względu na to, co się działo w schronisku, to praca w takich warunkach jednak z tłumem osób, z taką nagonką nie służyła nikomu, a już na pewno też nie zwierzętom, które jednak odczuwają ten stres. I te osoby, które z dużymi emocjami pojawiają się w tym schronisku, no za każdym razem też wywołują jakiś efekt, zwłaszcza że nie zabierają.
Na chwilkę postawmy kropkę, ponieważ musimy przenieść naszą rozmowę do sieci. Zachęcam do jej śledzenia na stronie radiopiekary.pl. Powiedzmy o tych dużych emocjach, bo tam cały czas jest bardzo dużo ludzi przed tym schroniskiem i cały czas wszyscy żądają, żeby ich sprawa została załatwiona tu i teraz natychmiast.
Czego ja widziałem, ile osób jest w środku, w sensie w schronisku z obsługi. Nie?
Mhm.
Więc jakby jeśli na zewnątrz jest kilkadziesiąt, a może i czasami kilkaset osób, no to bardzo trudno jest potem zdecydować, czy wybrać te, które przychodzą faktycznie po adopcję, czy żeby załatwić jakąś konkretną sprawę. To nie jest łatwa sytuacja dla nikogo. Ja nawet zachęcając do adopcji i do przyjrzenia się temu proponowałem, żeby dać sobie chwilę czasu i skontaktować się ze schroniskiem za chwilę, kiedy, mam nadzieję, ta sytuacja pod samym schroniskiem troszkę się uspokoi i kiedy będzie w normalnych warunkach można wejść do środka, poznać te zwierzęta, wybrać coś dla siebie, przejść tą całą procedurę adopcyjną.
Mhm. Ci, którzy myślą, że operator schroniska zniknie z dnia na dzień, no jednak się rozczarują, bo cały proces będzie trwał dużo dłużej.
Znaczy, jestem przekonany, że to nie może zniknąć z dnia na dzień, no bo ktoś musi się tymi zwierzętami zajmować do czasu pojawienia się nowego operatora.
Mhm.
Myślę, że prezydent Bytomia będzie starał się w miarę szybko przeprowadzić te procedury, ale jesteśmy w trybie publicznym, więc to musi się odbyć zgodnie z przepisami i trzeba wyłonić tego nowego operatora. Myślę, że zostanie to zrobione tak szybko, jak to tylko możliwe, ale no na pewno potrzeba na to paru dobrych tygodni.
Mhm. Zostawmy kwestię schroniska. Przejdźmy do drugiego tematu, który również wzbudził sporo emocji, a mianowicie radiowozy stojące przed szpitalem.
No, szpital w Piekarach Śląskich obsługuje policję. Wygraliśmy przetargi ogłaszane przez policję na obsługę między innymi osób zatrzymanych, nie więźniów, bo to jest jakby zupełnie inna kategoria.
Mhm.
To są podstawowe badania, wykonujemy, które później pozwalają policjantom podejmować dalsze czynności wobec tych osób.
To może powiedzmy wprost, że do szpitala w Piekarach Śląskich trafiają osoby poszkodowane, na przykład kobiety, które są ofiarami przemocy. Policja przywozi je, żeby przeprowadzić obdukcję na przykład.
No niestety, znaczy w większości wypadków mamy sprawców, natomiast faktycznie trafiają do nas także ofiary różnych zdarzeń, udzielamy im pomocy i zarabiamy na tym dodatkowe pieniądze, bo to są pieniądze płacone przez policję, a nie przez Narodowy Fundusz Zdrowia.
Mhm.
A wszyscy wiemy, że sytuacja placówek medycznych w całym kraju jest delikatnie mówiąc fatalna, bo NFZ płaci za mało.
Mhm.
I tu się nic nie zmieniło. Więc my wyszliśmy z takimi usługami po to, żeby załatać tą dziurę budżetową, bo miasto dopłaca kilkanaście milionów złotych rocznie do funkcjonowania szpitala. To wzbudziło bardzo duże emocje, ale wzbudziło te emocje w zeszłym roku, kiedy zaczynaliśmy tą umowę. Natomiast zdjęcie chyba jest z okresu noworocznego, czyli imprezowego, sylwestrowego, gdzie faktycznie ta ilość osób gdzieś tam się skumulowała, ale ja na co dzień nie mam żadnych sygnałów, żeby obsługa tych pacjentów przynosiła jakieś problemy.
Mhm. A jak obecnie wygląda sytuacja szpitala, który w perspektywie ma zmienić się w szpital kliniczny?
Finansowo jest tak samo jak zawsze. W tym roku już w budżecie mamy zagwarantowane 10 milionów złotych na dopłatę do tego, czego brakuje i szacujemy, że może się okazać to kwota niewystarczająca. W zeszłym roku podpisaliśmy umowę z Akademią Śląską. Chcemy, żeby to był szpital kliniczny, szpital, który nie tylko leczy, ale szpital, który prowadzi badania naukowe, szpital, który uczy i wychowuje następne pokolenie lekarzy, pielęgniarek i całego personelu medycznego. No i pierwsze kroki w tym kierunku powoli stawiamy.
Rozumiem, że tym pierwszym krokiem jest zatrudnienie nowego szefa oddziału ginekologicznego.
Pan doktor Piotr Stołtny został szefem ginekologii i położnictwa. Razem z nim przyszedł cały zespół ginekologów i faktycznie to ma być pierwszy oddział kliniczny w naszym szpitalu, ale również chcemy rozwinąć sferę opieki onkologicznej. To są specjaliści w zakresie onkologii, dlatego mamy nadzieję, że to też zwiększy ofertę dla mieszkańców Piekar Śląskich, okolicznych miast i właściwie całego regionu, bo te problemy onkologiczne dzisiaj są jednymi z najczęściej pojawiających się, a jednocześnie takimi, które stwarzają największe zagrożenie dla życia i zdrowia, więc chcemy, żeby tą pomoc można było uzyskać tutaj u nas na miejscu.
Mhm, to w takim razie ten plan już jest zarysowany, kiedy ten oddział się przekształci w oddział kliniczny na przykład?
To znaczy my już w tej chwili jesteśmy w procedurze zmian, studenci już się uczą, już kształcimy na tym oddziale.
Mhm.
Mam nadzieję, że dojdą do tego w przyszłości badania naukowe, a trwa w tej chwili procedura, nazwijmy to administracyjna, zmiany nazwy tego oddziału, natomiast te wszystkie kryteria, które były wymagane, zostały spełnione.
Mhm. Okej, a następny krok jaki będzie w takim razie?
No chcemy po kolei wszystkie oddziały przekształcać w oddziały kliniczne. Zresztą mamy już studentów też na innych oddziałach szpitalnych. To nie jest tak, że są tylko na oddziale ginekologii i położnictwa, który będzie tym pierwszym klinicznym oddziałem ginekologii położnictwa i ginekologii onkologicznej. Natomiast no, już mamy w tej chwili studentów na pozostałych, więc myślę, że stopniowo, krok po kroku będziemy ten szpital zmieniać i mam nadzieję, że w ciągu tego roku zmienimy całą placówkę w szpital kliniczny Akademii Śląskiej.
Mhm. Porozmawiamy teraz trochę o cenach ciepła, bo te wzrosną i to nie mało, bo to jest 5%. Jakie Państwo macie, jaki macie plan na miejskie przedsiębiorstwo energetyki cieplnej w Piekarach?
Pani redaktor dzisiaj wybiera same takie tematy budzące duże emocje.
No tam, gdzie są emocje, są też ludzie.
Podwyżki ciepła są nieuniknione, to się dzieje w całym kraju. Ja się cieszę, że my mówimy o 5%, a po 5%, a nie kilkudziesięciu procentach, bo ostatnio była taka wielka awantura w Rudzie Śląskiej.
Mhm.
Miejskie Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej niestety nie jest miejskie. Ono zostało miejskie z nazwy, my tam mamy udziały w wysokości 2%. Przez cały ubiegły rok toczyła się dyskusja na temat przyszłości i tą przyszłością miało być centralne źródło ciepła oparte o instalację termicznego przekształcania odpadów, czyli tak zwaną popularnie spalarnię.
Spalarnie.
Odbyło się nawet referendum, o dziwo 70% osób uczestniczących w referendum opowiedziało się za tym rozwiązaniem jako najtańszym. Natomiast referendum nie osiągnęło wymaganej prawnie frekwencji, w związku z czym nie było wiążące. Tym niemniej radni podjęli decyzję o przystąpieniu do zmiany planu zagospodarowania. Jesteśmy w tej procedurze. Ostateczne decyzje muszą zapaść na pewno w tym roku. Więc jedną z opcji jest budowa centralnego źródła ciepła i produkcji najtańszego na rynku ciepła, bo ciepła z odpadów, no nie ma tańszego paliwa niż śmieci, które produkujemy każdego dnia. Alternatywą dlatego jest rozwój, modernizacja tych dzisiaj istniejących kotłowni, które już mają kilkadziesiąt lat i są w opłakanym stanie, a poza tym są oparte na węglu, który nie dość, że sam węgiel jest coraz droższy, to jeszcze opłaty za emisję zanieczyszczeń są coraz droższe, więc być może kwestia zmiany paliwa na biomasę wspomaganą gazem jest alternatywą dla dzisiaj istniejącego źródła ciepła.
Widziałam, że ten temat spalarni wciąż jest żywy na Pana oficjalnym profilu w komentarzach.
Komentujący internauci, mieszkańcy, tak możemy założyć, że to są mieszkańcy Piekar Śląskich, pytają, po co było to referendum? Po co myśmy wydali te pieniądze na to referendum?
Ale to jest bardzo prosta odpowiedź. Już pomijając kwestię polityczną, kiedy właściwie wszystkie kluby radnych oczekiwały takiego rozwiązania, zwłaszcza opozycja, która w oficjalnym stanowisku napisała, że decyzja o spalarni powinna być podjęta w referendum, to jednak to zawsze budzi emocje i wątpliwości, więc oddaliśmy tą decyzję mieszkańcom. I mieszkańcy ci, którzy chcieli, wypowiedzieli swoje zdanie. Nie ma możliwości zrobienia lepszej formy konsultacji, nie wiem, sondażu i sprawdzenia tego, co mają do powiedzenia mieszkańcy, niż referendum. I ja jestem, tak jak wielu obserwatorów z zewnątrz, bardzo zaskoczony wynikami. Bo to jest chyba pierwszy raz w historii, kiedy mieszkańcy jakiegoś miasta opowiedzieli się za takim rozwiązaniem. Zwykle te referenda nie osiągają progu, bo to nie jest tak, że tylko u nas się nie udało. Te referenda zwykle nie osiągają progu, ale ich wynik jest szanowany przez mieszkańców. Przy czym zwykle to jest 90% przeciw, 10% za. W naszym przypadku było 70% za budową centralnego źródła ciepła i instalacji termicznego przetwarzania odpadów, a 30% przeciwko. No i na tej podstawie radni mogli podjąć jakąś świadomą decyzję i podjęli. Rada Miasta była w tej kwestii podzielona.
A gdzie dzisiaj są radni opozycyjni w tym temacie?
Ja myślę, że w większości są przeciwko temu rozwiązaniu, ale opozycja ma to do siebie, że zwykle jest przeciwko każdemu rozwiązaniu, które proponujemy, więc nie jest to jakieś zaskoczenie.
Ale to znaczy, że oni nie zrozumieli tego, co zrozumiało 70% mieszkańców?
Trudno mi powiedzieć, no są radni, którzy mówią, że oni reprezentują tych, którzy są przeciwko i to należy uszanować. No, jest grono osób, tego nie można udawać, że nie ma, które w Piekarach Śląskich nie chce takiej inwestycji, które się jej obawia z jakichś powodów. Jest też grono osób, które jest za tą inwestycją. No, trzeba wyważyć, co jest ważniejsze. Dla mnie, osobiście, prywatnie. Z perspektywy miasta to jest dobry interes, bo to jest 10 milionów złotych podatku od takiej instalacji. Około. To jest bardzo dużo pieniędzy, wystarczyłoby na pokrycie straty szpitala. Z perspektywy mieszkańców, z tych szacunków, jakie dzisiaj się podaje, z tych cen, które są na rynku, to ciepło ze spalarni jest tańsze o 20-25% od innych źródeł energii, czyli nie wiem, węgla, gazu czy prądu. W związku z czym wydaje się, że ekonomicznie to też jest najlepsze rozwiązanie dla mieszkańców. No ale każdy musi, w przypadku referendum każdy miał okazję podjąć decyzję za siebie. Nie osiągnęło ono frekwencji, także teraz mieszkańcy muszą zdać się na decyzję, którą podejmie Rada Miasta.
Decyzja, która zostanie podjęta z góry, z uszanowaniem decyzji większości.
To już każdy radny będzie musiał podjąć tą decyzję. Faktycznie jest tak, że w każdym klubie radnych, w każdym, bo mamy 3 kluby radnych, nie uzyskano jednomyślności w tej sprawie. Czyli jakby te zdania są są podzielone i no,
To może trzeba jeszcze radnych doedukować.
to znaczy teraz w procesie przygotowywania planu będzie szereg dokumentów, których wcześniej nie było, więc podejmując tą ostateczną decyzję o zmianie bądź niezmienianiu planu, myślę, że radni będą mieli już komplet dokumentów i będą wiedzieli wszystko. Ten temat przez rok był bardzo dokładnie omawiany, były wyjazdy do takich obiektów w kraju i za granicą, więc każdy mógł się sam przekonać, jak to wygląda, jak to funkcjonuje. Ja jestem przekonany, że mieszkańcy patrzą jednak najbardziej z perspektywy swojego prywatnego interesu, czyli tego, ile będą musieli zapłacić. I wydaje mi się, że przy dzisiejszych kosztach życia, które nie są małe, przy tych kosztach energii, które rosną co roku i to rosną bardzo dużo. Dzisiaj jeszcze tego tak nie odczuwamy, bo cały czas są te programy osłonowe ze strony rządu, ale jak to się skończy, to odczujemy to bardzo mocno. Dlatego ja myślę, że każdy wybiera to, co jest dla niego najlepsze ekonomicznie i najtańsze, a w tym wypadku, no jakby na to nie spojrzeć, odpady wygrywają z każdym innym paliwem.
Drodzy Państwo, Krzysztof Turzański, wiceprezydent Piekar Śląskich. Serdecznie dziękuję za rozmowę.
Dziękuję Pani, dziękuję Państwu.
Dziękuję, do zobaczenia i do usłyszenia.